Dzień dobry Państwu. Chyba nie dla wszystkich taki dobry, bo Donald Tusk ogłosił dzisiaj program Cela Plus. Dla tych wszystkich złodziei, których możemy obserwować w ciągu ostatnich miesięcy. Dla tych bezczelnych drani, którzy pomimo narastającego ubóstwa społeczeństwa i pomimo tego, że wielu ludzi naprawdę nie ma za, za co żyć, na końcówce rządów kradną już ponad wszelką możliwość. Przewodniczący P O wymienił dzisiaj w T V N dwadzieścia cztery <clears throat> chyba sześć przykładów tego, co obserwujemy w ciągu ostatnich zaledwie dni. Sprawa N C B I R-u, czyli wielkiej instytucji powołanej do finansowania badań naukowych, która zamieniła się w przepompownię już właściwie wprost pieniędzy budżetowych do prywatnych kieszeni. I to na skalę, która jest nie do ogarnięcia dla śmiertelnika. Jakaś spółka powoływana dwa dni wcześniej, która dostaje sto dwadzieścia trzy miliony przelewów. Okazuje się, że właściciel tej spółki to były wspólnik tego, który w ramach N C B I R-u przelewał pieniądze. To są rzeczy nieprawdopodobne, proszę Państwa. Tak więc program Cela Plus czeka na pisowców. I to mówimy o programu Willa Plus, którym tak chlubi się pan Czarnek. Pan premier Morawiecki chciał mu za program Willa Plus dawać medale. A tymczasem jest to ordynarne złodziejstwo, okradanie społeczeństwa na rzecz pisowców. No mówmy wprost. Mamy do czynienia, Tusk nazwał to ośmiornicą. Ja bym powiedział wprost, to jest po prostu mafia. Mafia dorwała się w Polsce do władzy. Od lat robiła te geszefty swoje, różnego rodzaju ym, interesiki w sposób cichy, ym, no czasem głośniejszy, czasem yy, cichszy, ale nie aż tak bezczelny. Teraz, ponieważ każdy dzień odmierza koniec ich rządów, wiedzą więc, że mają ostatnią szansę coś ukraść, to kradną już właściwie bez żadnych, żadnej żenady. Ta firma, która dostała sto dwadzieścia trzy miliony, została założona dziesięć dni przed otwarciem konkursu. I to w momencie, w którym, jak to wynika z inspekcji posłów Platformy w N C I B R, N C B I R, Firma powstała po tym, jak kolega właściciela tej firmy właśnie został dyrektorem w tej instytucji. Więc ten jego kolega szybko powołał firmę i dostał sto dwadzieścia trzy miliony. To się, proszę Państwa, w głowie nie mieści, naprawdę. No. To są takie kwoty, to jest już przecież można by nakarmić wszystkich w Polsce uchodźców. Postawić im obiady przez miesiąc pewnie. Za takie pieniądze. I ci ludzie to tak sobie biorą. Nie mówiąc już o takich drobnych rzeczach, jak ta słynna już narzeczona asystenta Jarosława Kaczyńskiego, która dostaje drobne półtora miliona dotacji. dwadzieścia osiem lat dziewczyna i jej fundacja dostaje półtora miliona, nie wiadomo na co. A sama ona zostaje wicedyrektorem największej kopalni miedzi w Europie. dwadzieścia osiem lat. Jedyna jej tak naprawdę przewaga w tym konkursie było to, że powiedziała tak w kopalni Bogdanka. Zjechała tysiąc metrów i powiedziała asystentowi Kaczyńskiego tak. No i później została powołana. Takie rzeczy dzieją się na poziomie asystentów Jarosława Kaczyńskiego, ale to się dzieją na poziomie każdego z asystentów posłów. Mamy do czynienia z mafią, proszę Państwa. Taka jest brutalna rzeczywistość i ta mafia będzie stosować wobec opozycji mafijne metody. Też miejmy świadomość, że wybory będą wyjątkowo ostre w tym roku. Będą wyjątkowo ostre. Będą stosowali wszystkie możliwe metody, wszystkie możliwe oczernienia. Będą podsłuchiwać, będą publikować prywatne rozmowy nagrane przez służby Pegasusem czy nie Pegasusem, będą publikowane w różny sposób. Będą prezentowane fałszerstwa, tak jak było w sprawie Brejzy. Różnego rodzaju maile, których nigdy nie, nie było. es em esy, które rzekomo są, a ich nie ma. To jest wszystko zorganizowana grupa przestępcza, która uwłaszcza się na mieniu społecznym. I tu już dobrze dzisiaj powiedział, wszyscy panowie i panie skończycie w programie Cela Plus. Wszyscy. I niech się nikomu nie wydaje, że umknie przed gniewem rozzłoszczonego ludu. Już wielu takich autokratów było, którzy myśleli, że naród ich na zawsze pokocha. Nie udało wam się zabrać nam demokracji. Będą wybory, będą one trudne, ale będą. I w tych wyborach naród was wypluje. Po prostu. Te, to, że dzisiaj już przegrywacie te wybory we wszystkich sondażach, już PiS nie utrzymuje władzy, to jest dopiero początek.
Nie wiem, ile PiS dostanie na koniec. Zobaczymy, jak będzie proces załamania wewnętrznego, ale, ale wcale bym się nie zdziwił, kiedy by się okazało na końcu, że ten proces załamania poparcia bardzo przyspieszy w końcówce. No bo część tych sondaży po prostu może być spowodowana tym, że ludzie boją się mówić prawdę. No bo taki mamy czasem klimat w tej chwili polityczny, że ludzie boją się mówić, na kogo głosują w sondażach. Widzi to dokładnie prezydent Joe Biden, który publicznie, spektakularnie, w przemyślany sposób upokorzył Jarosława Kaczyńskiego. Na oczach milionów widzów Donald Tusk wchodzący na rozmowę w Zamku Królewskim, a Jarosław Kaczyński idący do domu, mówiąc, nic nie powiedział. To był policzek, proszę Państwa. To, że Tusk z Bidenem znają się od lat i są zaprzyjaźnieni, to jest jedna rzecz, ale to była decyzja supermocarstwa, żeby pokazać, z tym panem, z panem Jarosławem Kaczyńskim, Amerykanie nie chcą mieć nic wspólnego. Z tym panem nie chcemy prowadzić żadnej operacji sojuszniczych. Amerykanie zaakceptowali Andrzeja Dudę i ja go za to chwalę, że się dał w jakiś sposób wciągnąć tę, ten wielki sojusz amerykański. To jest dobra, mądra decyzja i myślę, że z jego punktu widzenia jedyna, jaka, jaką mógł zrobić. I dobrze też, że podał rękę szefowi P O, bo to na pewno Kaczyński zauważył jako gest nieprzyjazny wobec siebie. Ale to jest przecież normalność. Tak zawsze wyglądała w Polsce polityka. Opozycja była szanowana. To pierwszy raz w trzydziestu latach historii mamy do czynienia z sytuacją, w której opozycja jest tak opluwana przez rządzących, że pozbawia się opozycję miana Polaka. Także dobrze, dobrze, że się tutaj Andrzej Duda zaczyna trochę zachowywać, mimo swojej nieporadności i lapsusów, które każą mu chwalić bohaterstwo żołnierzy rosyjskich, ale przejęzyczenie się może zdarzyć każdemu i o to nie mam do niego pretensji. O wiele większe miałbym pretensje, gdyby kontynuował linię współpracy z Jarosławem Kaczyńskim. Lepiej późno niż wcale i można tak to skwitować. Dodam, że nie mam sygnałów, ja przynajmniej, aby osobiście Andrzej Duda czy jego najbliższa rodzina była zaangażowana w jakiś program, który by podpadał pod Cela Plus. Mówię o tych złodziejstwach. Nic na to nie wskazuje, więc Tutaj o tyle możemy być, no może nie pełni ufności, ale spoglądać z nadzieją, że jednak Urząd Prezydenta moment przekazywania władzy, który z pewnością na jesieni nastąpi, będzie jakoś traktował poważnie i nie będzie w tym czynił żadnych przeszkód. Także wracając do głównego tematu, drodzy pisowcy, Cela Plus, wiem, że wybudowaliście wiele więzień. Myślę, że poziom pazerności, którą żeście zademonstrowali, uzasadnił ten wydatek. Za to nikt was nie będzie ścigał. Dziękuję Państwu uprzejmie i pamiętajcie proszę o subskrypcji mojego kanału.